Czujnik TPS. W jakiej zasadzie on działa? Tu jest przepustnica, tu widok z boku, tu widok od przodu. To jest manietka, która otwiera się na jakiś kąt od 0 do 90 stopni. I tu jest czujnik, który mierzy kąt, pod którym otwarta ta przepustnica. Jak działa ten czujnik? Tu są 5 na przykład oporników. Podajemy na niego 5 V, tu jest masa. Jak zmierzymy tu napięcie, to będzie 4 V między tym punktem a tym. Tu będzie 3 V, tu 2 i 1. Tu tak samo zrobiony taki jeden duży rezistor zmienny. Tu podajemy 5 V, z drugiej strony podajemy masę. W zależności, w którym miejscu mierzymy to napięcie, ono zmieni się od 5 do 0 V. Otwieramy przepustnicę, zamknięta przepustnica na przykład 1 V, otwieramy, zaczyna wzrastać do 5 V. Tak sterownik wie po tym napięciu, na ile otwarta przepustnica.